Siemanko wszystkim, witamy na filmiku, którym będziemy pulować sobie Voidy. Mamy podwójną szansę na legendy bądź epika. Mamy to już od soboty od 16:30, tak jak to była zapowiedź. Dzisiaj mamy niedzielę. Myślę, że będzie nam to sprzyjać <clears throat> do jutra. Nie, do wtorku jest podwójny summon. Tak więc do 19, do wtorku. Jeżeli macie Voidy, to rzeczywiście to jest ten właśnie czas, w którym możecie to spalić i zyskać jakieś porządne postacie. Kto jeszcze nie subskrybuje, prośba o subskrypcję. Zapraszamy do nas, do Korsarzy. Zapraszamy na Discorda. Jeżeli coś chcecie się dowiedzieć, coś chcecie pomocy, chętnie pomożemy i wymienimy się z wami informacjami. Dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać. A, jeszcze jedna informacja. Mamy w międzyczasie fuzję, którą niestety ze względu na brak czasu, jaki mam, będę musiał sobie odpuścić, bo przespałem jedną postać. Kudgeller, jego nie zrobiłem, on był dostępny z turnieju na Dragona. No niestety przegapiłem go, tak więc resztę już sobie mogę odpuścić, bo nie będę w stanie nic z tego zdobyć. Okej, no to co? Pójdziemy, zrobimy sobie pula. <clears throat> Myślę, że dzisiaj nam szczęście sprzyja. Nie tak jak ostatnio przy Ancient Shardach. <laughs> Zobaczymy. Fioletowy beam jest. Mam aż 5 shardów. No to co? Zaczynamy. Pierwszy i... O, fiolet i... O, Whisper. No dobra. Jest fajna, okej, ale nie jest to, co oczekuję. I jeszcze raz. No, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest. Luck, czyli to będzie... O. No dobra. Dwa za nami, jeszcze trzy przed nami i teraz niebieski Bellower. Okej, okej, okej. Bellower jest fajny. Oh, tego nie chciałem akurat. No dobra, to ostatnia. Ostatni Void. A, Rare. O, Hexweaver. No dobra. Ostatni. Najszczęśliwszy? Zobaczymy. O, raczej chyba nie. No dobra, 5 voidów poszło. Whisper nie jest zła, jest ok. Bellower jest fajny, jest akurat z tego pula. Ten mi akurat najmniej przyda się. Co mamy jeszcze z nowych postaci? Mamy Whisper. Whisper może być fajna. Widziałem, jak całkiem fajnie sobie radzi w Relentless secie. No, tylko trzeba mieć czas na wylewelowanie jej. Może coś z niej będzie. No i oczywiście Bellower. Bellower jest jednym z lepszych rarów. Na farmera może się nadawać, tylko trzeba go wylewelować i dać mu crit, a 100% crit rate. Gdzieś jak ma się 200 crit damage, to 6 sekund kampanię potrafi farmić. Całkiem niezły kozak. Można go wykorzystać również w stunsecie i na pomoc do dungeonów. No dobra, to tyle. 5 voidów, 5 poszło. Ja Wam dziękuję, życzę Wam powodzenia. Myślę, że będziecie mieć lepiej, a przynajmniej nie gorzej. Powodzenia, pamiętajcie, do wtorku. Jak macie gdzieś możliwość zdobyć, przejrzyjcie sobie challenge, czy nie jesteście w stanie, nie wiem, w dungeonach tutaj, bo na pewno był do zdobycia Void. Przejrzyjcie sobie, czy nie macie, nie wiem, o, na Faction Warsach, nie wiem, czy są możliwe do zdobycia Voidowe. Nie, tylko Ancient. No dobra, ale możecie mieć na przykład tutaj, jak macie na przykład, nie wiem, harda, normala, na normalu był na pewno, na hardzie też był i na brutalu też był, tam we wcześniejszych. Tak więc zdobywajcie, pulujcie, życzę Wam powodzenia. Na razie, cześć.